Uczniowski Klub Sportowy MMA Team Ełk, drużyna Mistrzów 2. Zapraszam pana Mariana Zawadzkiego, który odbierze ten tytuł i nagrodę. W ostatnich dniach widzieliśmy dobrą walkę Mateusza Zawadzkiego, Barniego. Dla nas ona była wygrana oczywiście. Życzymy kolejnych sukcesów, a oczywiście klub sobie zakłada przygotowanie 15 zawodników amatorskich i zawodowych do udziału w zawodach o randze krajowej i międzynarodowej. Serdeczne gratulacje.
Bardzo serdecznie dziękuję za wyróżnienie kapitule i jak tylko możemy, staramy się promować nasze miasto na galach, w samym hymnie, który leci, chłopacy wychodzą, obojętnie czy to jest gala zawodowa, czy Mistrzostwa Polski. W samym hymnie leci MMA Team Ełk daje radę. I tak jak te słowa, tak jeździmy po zawodach, po galach, zwyciężamy, promujemy miasto, jesteśmy z tego bardzo dumni. Nawet na koszulkach mamy napis Moje miasto Ełk. Dziękuję bardzo.